Ostatnio jeden z kolegów dziennikarzy zapytał się mnie, czy ja jako gość od Ekstraklasy żywo się tym Euro interesuję, czy może śledzę je tak, bo śledzę. Mam nadzieję, że pod przykrywką tego niewinnego pytania nie chciał zakomunikować mi, że ma mnie za ignoranta, ale i tak postanowiłem rozwiać wątpliwości. Jestem ignorantem, ale nie zmienia to faktu, że tym Euro jaram się jak zły. Może ujmę to nawet w ten sposób, że po raz ostatni piłką emocjonowałem się w takim stopniu, chyba jeszcze wtedy, kiedy wieszałem nad łóżkiem plakaty piłkarzy, czyli było to już dość dawno temu, ale jak tak dalej pójdzie, chyba znów zacznę to robić. I w związku z tym w dzisiejszym odcinku mojego vloga postanowiłem zastanowić się nad tym, dlaczego to Euro jest aż tak dobre. Poniżej znajdziecie mój przepis na świetne mistrzostwa. Składa się on z 8 składników i pewnie można byłoby podejść do sprawy bardziej szczegółowo, pewnie można byłoby wrzucić do tego gara jeszcze więcej elementów, pewnie można by poszaleć z przyprawami, ale wszelkie modyfikacje, ewentualne modyfikacje pozostawiam Wam. Moja recepta wygląda w ten sposób. Składnik numer 1 to gole. Dużo goli. Oczywiście gdyby mecze kończące się bezbramkowymi remisami częściej wyglądały tak, jak choćby spotkanie Szkocji z Anglią, łatwiej byłoby przymykać oko na brak trafień. No ale zazwyczaj tak nie wyglądają, dlatego wolę, chyba wszyscy wolimy, jeśli piłka jak najczęściej przekracza linię bramkową i najlepiej za sprawą różnych drużyn oraz za sprawą jakości atakujących, a nie baboli tych broniących. Przechodząc do konkretów stricte liczbowo, to Euro wygląda pod tym względem kapitalnie. Już teraz padły 123 gole, a jesteśmy przecież dopiero na etapie ćwierćfinałów. Taka statystyka oczywiście jest niewiele warta bez jakiegoś punktu odniesienia i w tym wypadku najlepszym wydaje się turniej rozgrywany 5 lat temu we Francji, czyli Euro 2016, mistrzostwa w tym samym formacie. I wtedy padło tylko 108 goli, czyli 15 mniej niż teraz, także wydaje się, że już pod tym względem możemy czuć się rozpieszczeni. Nie zgodzicie się i powiecie, że poprzedni europejski czempionat niekoniecznie powinien być wyznacznikiem, bowiem wtedy, tak generalnie patrząc na średnią goli na spotkanie, padało mało bramek. No i tutaj będziecie mieli rację, bowiem ten wynik wynosił 2,12 gola na mecz i jest to najgorszy wynik, jeśli popatrzymy na wielkie turnieje w XXI wieku. Brałem tutaj pod uwagę Mistrzostwa Świata i Mistrzostwa Europy. Tyle tylko, że jak zaczniemy sobie analizować właśnie te imprezy w wspomnianym czasie, a było tych imprez 10, Euro 2020 wypada zdecydowanie najlepiej. Do tej pory rekord należał do Mistrzostw Świata w Brazylii i wynosił 2,7 gola na mecz, a w przypadku tego turnieju wynosi on 2,8 bramki na spotkanie, czyli dość zdecydowanie więcej. Dla formalności pogrzebałem też trochę głębiej i ostatnią wielką imprezą, na której wynik był lepszy, były Mistrzostwa Świata w 1982 roku. Wynik ten wyniósł 2,81 gola na spotkanie, czyli był tylko minimalnie większy.
Składnik numer 2 to gol lub po prostu obrazek, który przejdzie do historii. No bo tak, imponująca i liczba trafień to jedno, tyle tylko, że z czasem w zdecydowanej większości te trafienia zlewają się w jedną całość, a zawsze fajnie jest być świadkiem czegoś, o czym ludzie mogą mówić nawet za pół wieku. Moim zdaniem bramka Patryka Schicka strzelona z połowy boiska w spotkaniu ze Szkocją ma wszystko, żeby właśnie takim kultowym obrazkiem się stać i żeby być przypominaną przy okazji każdych mistrzostw Europy i pomiędzy nimi jeszcze przez bardzo, bardzo długi czas. Czeski napastnik na pewno pobił rekord Euro, jeśli chodzi o dystans, z którego padła bramka. Davida Marshalla pokonał z 49 metrów i około 70 centymetrów, a poprzedni należał do Torstena Fringsa, który w 2004 roku w spotkaniu przeciwko Holandii strzelił gola z 38 metrów i około 60 centymetrów. Jednak o ile w przypadku Niemca możemy mówić o pewnym przypadku, bowiem on dośrodkowywał z bocznego sektora boiska i po prostu żaden z jego kolegów nie przeciął piłki, co zmyliło Edwina van der Sara, o tyle Schick w tej sytuacji był po prostu bezczelny. On to zobaczył, on to widział od początku. Cytując Rafała Wolskiego, tekst, który w tym naszym środowisku piłkarskim też może stać się takim małym klasykiem. Czy to najpiękniejszy gol w historii Euro? To oczywiście jest kwestią gustu, no bo wiadomo, ktoś woli akrobację, ktoś woli bomby z dystansu, ktoś woli indywidualne rajdy, a ktoś inny koronkowe akcje zespołu. Dla mnie Schick Marco van Bastena z 1988 roku i finału przeciwko Związkowi Radzieckiemu nie przebił, bowiem tamto uderzenie Holendra było czystą perfekcją, ale już tak na miejscu numer 2 mógłbym go umieścić. Wahałbym się tutaj pomiędzy słynnym karnym Antonina Panenki, tym, co zrobił Shaqiri w meczu z Polską w 2016 roku, czy Ronnim Whelanem, który na Euro 88 też przeciwko Związkowi Radzieckiemu popisał się nożycami bezpośrednio po wyrzucie piłki z autu, ale też pamiętając o tych gustach i preferencjach, trudno mi sobie wyobrazić taką piątkę, w której Schicka by w ogóle nie było. Składnik numer 3 to filmowa historia, a moim zdaniem za taką już teraz może uchodzić to, co wydarzyło się na tym turnieju z udziałem reprezentacji Danii. Oczywiście wszyscy wolelibyśmy oglądać zagrania Christiana Eriksena w spotkaniach z Belgią, Rosją, Walią i też oglądać je przez najbliższych kilka lat, niż widzieć jego reanimację na boisku, no bo jednak zdrowie jest najważniejsze. Ale to, jak podnosiła się w tej trudnej sytuacji jego drużyna, też jest na swój sposób kapitalne. Włączając w to oczywiście zachowanie bezpośrednio po zdarzeniu, ze szczególnym uwzględnieniem Simona Kjaera i Kaspera Schmeichela. Trochę przypomina się w tym kontekście Euro 2008, kiedy to reprezentacja Holandii przeszła jak burza przez fazę grupową, pokonując wysoko Włochów i Francuzów, a na dokładkę ogrywając Rumunów, a potem w pierwszym meczu fazy Pucharowej odpadła z turnieju po spotkaniu z Rosją. I pomijając tutaj aspekt czysto sportowy, należy też pamiętać o tym, że doszło wtedy do wielkiej tragedii, która wstrząsnęła obozem Oranje, a mianowicie do tego, że Khalid Boulahrouz, podstawowy obrońca tamtej drużyny, bezpośrednio przed meczem z Rosją stracił córkę. I oczywiście nikt nie tłumaczył tym przykrym zdarzeniem odpadnięcia z turnieju, ale też pewnie trudno było przejść nad tym do porządku dziennego, a pamiętajmy, że mówimy o turnieju, gdzie czasami o wyniku decydują naprawdę detale. Wtedy Holendrzy nie mieli szansy, żeby zebrać się do kupy i poprawić w kolejnych spotkaniach. Dziś Duńczycy takie okazje otrzymali i pozwólcie, że tutaj użyję fachowej nomenklatury z zakresu psychologii sportu, pokazali wielkie cojones. Wyszli z grupy po porażkach w dwóch pierwszych meczach już przeciwko Belgii, pokazując naprawdę dobrą piłkę. Nie zbił ich z pantałyku nawet fakt, że w meczu z Rosją sędzia podarował rywalom karnego z tylnej części ciała. Gdy dodamy do tego styl gry, o którym już napomknąłem, dostajemy drużynę, której po prostu trudno nie kibicować. I tak jak powiedziałem, solidny reżyser bierze tę historię i robi z tego taką produkcję, że na Filmwebie z czystym sumieniem wystawiamy ósemeczkę. Składnik numer 4 to niespodzianki, czyli przede wszystkim porażki faworytów. Faza grupowa pod tym względem była dość nudna, bowiem za największe rozczarowanie może uchodzić postawa reprezentacji Turcji, typowanej przez wielu na czarnego konia turnieju, a ostatecznie okazało się, że jest to jedna z najgorszych ekip w historii Euro. Poza tym Węgrzy postraszyli faworytów w grupie śmierci, przez co prawie pożegnaliśmy Niemców, ale generalnie koniec końców ci najlepsi z grupy powychodzili. Na szczęście faza pucharowa to już trochę inna historia. Tanio skórę w zasadzie sprzedali tylko Walijczycy. Austriacy przeciwko Włochom zagrali tak, że ta świetna ekipa w pewnym momencie miała prawo mieć pełne portki, podobnie jak niemrawi wcześniej Chorwaci przeciwko Hiszpanom. Z kolei Czesi podyktowali Holendrom tak trudne warunki, że faworyt już się spakował i już jest w domu. Scenariusz, który zakładał, że najlepsza, jeśli chodzi o ofensywne poczynania drużyna fazy grupowej, nawet nie odda strzału przeciwko niżej notowanemu rywalowi, zakładało przed meczem pewnie niewiele osób. Francja była głównym faworytem do końcowego triumfu chyba u każdego bookmachera na świecie, a naprawdę solidnie zarobili ci, którzy postawili, że nie wejdzie nawet do ćwierćfinału, choć wydaje mi się, że takich osób zbyt wiele nie było, bowiem przed turniejem wyglądało to raczej jak palenie pieniędzmi w piecu. Nawet ci Ukraińcy, czyli najgorsza drużyna fazy grupowej, w 1/8 potrafiła zrobić show. Ci teoretycznie słabsi pokazali na tym etapie swoją moc, pokazali do tego stopnia, że momentami aż człowieka skręcało z zazdrości.
Składnik numer 5 to zwroty akcji. Moim zdaniem 28 czerwca tego roku może uchodzić za jeden z najlepszych dni w historii futbolu. Oczywiście jest to materiał czy zagadnienie na dyskusję, która pewnie nie miałaby prawa skończyć się przed drugą flaszką, ale myślę sobie, że jeśli w trakcie kilku godzin dochodzi do dwóch tak kapitalnych, tak napakowanych różnymi kontekstami historii, no to znajdziemy kilka argumentów na obronę tego stanowiska. Niedawno na Weszło opublikowaliśmy taki ranking najlepszych spotkań w historii Mistrzostw Europy i polecam Wam bardzo serdecznie to zestawienie, no bo też już zdążyliśmy zrobić aktualizację i z tej aktualizacji wynika, że oba poniedziałkowe spotkania wylądowały od razu w pierwszej dziesiątce. Mam tutaj na myśli oczywiście te spotkania Szwajcarii z Francją i Chorwacji z Hiszpanią. Generalnie takim wspólnym mianownikiem dla większości meczów, które znajdziecie w tym zestawieniu, jest pewna dramaturgia, odrabianie strat, niweczenie przewagi, którą udało się uzyskać wcześniej, a tego we wspomniany poniedziałek mieliśmy po sam kurek. No i dołóżmy do tego wczorajsze starcie Szwecji z Ukrainą, wcześniejszy mecz Ukrainy z Holandią, spotkanie Belgii z Danią, mecz Portugalii z Niemcami, mecz Niemców z Węgrami, czy nawet to nasze spotkanie ze Szwecją, w którym staraliśmy się gonić i odrabiać straty. No i wyjdzie nam z tego wszystkiego, że na tym turnieju naprawdę grzechem jest zmienianie kanału w trakcie gry z myślą, że już pozamiatane. I nie chcę tutaj popadać w jakieś górnolotne tony, no bo to też nie do końca mój styl, ale mam takie poczucie, że ten 28 czerwca był idealną okazją do tego, żeby zakochać się w piłce. No i mam nadzieję, że wielu, przede wszystkim dzieciaków, wpadło wtedy po uszy. Skuteczność takich thrillerów poznałem na własnej skórze dawno, dawno temu, bowiem też pierwszym finałem Ligi Mistrzów, który pamiętam, było to spotkanie Manchesteru United z Bayernem Monachium, kiedy ci pierwsi odrobili straty w doliczonym czasie gry. Gdyby Bayern wygrał po tym klasycznym szczurze, że Mario Baslera, podejrzewam, że w moim przypadku też wszystko mogłoby się potoczyć trochę inaczej. Składnik numer 6 to poszerzanie piłkarskich horyzontów i pod tym hasłem po pierwsze ukryłem to, że na tym Euro, w trakcie tego Euro dostajemy naprawdę bardzo wiele cennych lekcji futbolu. Dużo mówi się o kryzysie piłki reprezentacyjnej i o tym, że w porównaniu z piłką klubową mamy przepaść, ale na tym Euro, na tych mistrzostwach, przynajmniej w moim odczuciu, ta różnica aż tak mocno po oczach nie bije. Szczególnie cenne wydają się te wykłady od selekcjonerów słabszych reprezentacji, teoretycznie słabszych reprezentacji, którzy sposobem potrafią niwelować braki w piłkarskiej jakości. Nic tylko zasiadać w pierwszej ławce i z uwagą to wszystko chłonąć.
Po drugie, mam tu na myśli też fakt, że na mój radar wskoczyło kilku zawodników, których wcześniej może i znałem, może i nawet wiedziałem, w jakich klubach występują, ale tak naprawdę nie do końca interesowało mnie to, jak im tam idzie i jakimi piłkarzami dokładnie są. I to w zasadzie w przypadku każdej reprezentacji moglibyśmy wskazać takiego piłkarza naprawdę godnego uwagi, bo nawet w tej miernej Turcji pokazał się choćby Irfan Kahveci, który do tej pory nie wyściubił nosa poza Turcję, a wydaje się, że z taką lewą nóżką mógłby pograć też w najlepszych ligach. No ale gdybym miał wymieniać największe objawienia, to oczywiście zacząłbym od Duńczyków. 20-letni Mikkel Damsgaard oraz 24-letni Joachim Mæhle. Obaj grają we Włoszech, jeden od roku, drugi od pół roku. I pierwszy wygląda trochę tak jak piłkarz z dawnej epoki, który potrafi przechytrzyć po prostu stado atletów. Drugi prezentuje się jak wzór wahadłowego, choć jest piłkarzem prawonożnym, a w reprezentacji występuje na lewej stronie, co też warte podkreślenia. Kto dalej? No na pewno Denzel Dumfries, na pewno Manuel Locatelli, na pewno Aleksander Isak, pewnie również Patrick Schick, który jest może najbardziej znany tych wszystkich, ale to Euro też może być dla niego przełomem, ale też podobać się może choćby Xavier Schlager, Andras Schäfer czy Roman Jaremczuk, a celowo pominąłem też tych zawodników, którzy już teraz występują w wielkich klubach. Część z wymienionych, a oczywiście nie wyczerpałem puli, pewnie w najbliższym czasie do takich trafi. Wielcy angielscy menedżerowie z Sir Alexem Fergusonem na czele przez lata podkreślali, że najgorszy moment na kupno piłkarza no to jest okres bezpośrednio po wielkim turnieju, bowiem cena szybuje, a te kilka meczów rozegranych w krótkim czasie często zakłamuje taki rzeczywisty obraz zawodnika. I choć znajdziemy wiele przykładów na poparcie tej teorii, wydaje się, że w trakcie tego Euro narodzinami kilku piłkarzy dużego formatu też po prostu jesteśmy i oni zostaną z nami na dłużej i będą też cieszyć nasze oczy w piłce klubowej na tym najwyższym poziomie. Składnik numer 7 to te wszystkie ludzkie historie, które stoją za bohaterami Euro. Znów jest tego naprawdę cała masa. Z Alvaro Moraty hiszpańscy kibice zdążyli sobie urządzić worek treningowy, na którym można wyładować wszelkie frustracje związane z reprezentacją. W dodatku jakiś debil groził jego dzieciakom, przez co piłkarz, dla którego napastnik, dla którego ważna jest pewność siebie, wyglądał jak wrak człowieka. Tymczasem właśnie to ten Alvaro Morata w dogrywce w meczu z Chorwacją strzelił bramkę kluczową w kontekście awansu do ćwierćfinału. Jego kumpel z kadry Unai Simon zaliczył babola, po którym stał się memem na całym świecie, ale zanim ten mem na dobre zdążył się rozhulać, chłop zaliczył dwie kluczowe interwencje przy strzałach Chorwatów i był też jednym z bohaterów reprezentacji Hiszpanii w drodze do ćwierćfinału, przynajmniej jeśli mówimy o tamtym spotkaniu. W tej samej reprezentacji znajdziemy też chociażby Pablo Sarabia, który był autentycznie zdziwiony tym faktem, że Luis Enrique, mając taki kłopot bogactwa, chce skorzystać na tę Euro z jego usług i wysłał mu powołanie. Tymczasem okazuje się, że teraz to on ciągnie ten hiszpański wózek w ofensywie we właściwym kierunku. Dalej, bohaterem reprezentacji Czech w walce o ćwierćfinał był niejaki Tomasz Holesz, który w drużynie narodowej zadebiutował we wrześniu 2020 roku, czyli tak naprawdę 2 miesiące po tym, jak pierwotnie ten turniej miał być rozegrany. Gdyby doszło do niego tak, jak miało dojść, no to nikt w ogóle nie brałby na poważnie jego kandydatury w kontekście pojechania na Mistrzostwa Europy i znalezienia się w tej reprezentacji. Innym ciekawym przykładem jest chociażby Haris Seferović, a więc piłkarz, z którego trochę sobie na Weszło w stanie kadry żartowaliśmy, no bo też były powody, żeby sobie żartować. On zaliczał taką bardzo wstydliwą serię 12 meczów z rzędu na wielkich turniejach bez zdobycia bramki, a w trakcie tych meczów marnował mnóstwo sytuacji, no ale teraz w spotkaniu z reprezentacją Francji wyglądał on jak jeden z najlepszych napastników na świecie i odesłał mistrzów świata prosto do domu. Jego kolega z reprezentacji Steven Zuber zaliczył na tym turnieju więcej asyst niż w dwóch ostatnich sezonach Bundesligi razem wziętych, co też jest dość ciekawym wynikiem. Z drugiej strony mamy chociażby kapitalnego Kyliana Mbappé, który dostał na tym Euro naprawdę solidną lekcję pokory. I podobne historie moglibyśmy mnożyć, zagłębiając się coraz, coraz to bardziej w życiorysy poszczególnych bohaterów. Wydaje mi się, że właśnie to poszukiwanie takich kontekstów też jest jedną z najfajniejszych rzeczy na tych mistrzostwach. Fajniejszą wydaje mi się w zasadzie tylko obserwowanie spotkań, szczególnie tych w ostatniej fazie turnieju. Składnik numer 8 to godna otoczka tego turnieju. Nie pomogła w tym UEFA, która postanowiła, że zorganizuje turniej w tak wielu krajach i dobrała te stadiony tak, a nie inaczej, czyli nie do końca optymalnie. Oczywiście nie można powiedzieć, że tego klimatu w ogóle nie ma, bowiem są też stadiony, z których powiew entuzjazmu czuć aż w Warszawie i mam tutaj na myśli chociażby Parken w Kopenhadze czy Puskás Arenę w Budapeszcie, ale no nie wszędzie widać, że jest to piłkarskie święto. No ale z naszej perspektywy, czyli nie kibica, który jest tam na miejscu, a bardziej telewidza, który wszystko śledzi sprzed ekranu telewizora, istotne jest też to opakowanie turnieju pod względem medialnym. I tutaj wydaje mi się, że TVP stanęło na wysokości zadania. Oczywiście zdarzały się telewizji publicznej trudniejsze momenty, jak choćby to studio zaraz po kłopotach zdrowotnych Christiana Eriksena, ale też dzisiaj na chłodno trzeba powiedzieć, że to była tak ekstremalna sytuacja, że w jakimś stopniu można rozgrzeszyć prowadzących czy osoby tam występujące z mówienia rzeczy no nie do końca fajnych, czy też po prostu głupot. Generalnie o studiach nie chciałbym się zbyt wiele wypowiadać, no bo też nie śledzę jeszcze aż tak dokładnie, też nie wszystkie osoby, które tam zasiadają, Potrafią powiedzieć coś na tyle ciekawego, żebym uznał, że okej, nie straciłem w tym momencie czasu, ale jeśli chodzi o tę obsadę stricte komentatorską, muszę powiedzieć szczerze, że jestem zadowolony. Oczywiście Dariusz Szpakowski jest Dariuszem Szpakowskim i to już się nie zmieni, ale generalnie tego się po prostu słucha. Duet Mateusz Borek, Kazimierz Węgrzyn, no to petarda i szczerze mówiąc, aż sam jestem trochę zaskoczony tym, jak dobrze mi się go słucha, no bo też nie było tak, że tęskniłem za Kazimierzem Węgrzynem, gdy ten skończył skomentować Ekstraklasę. Rafał Wolski, który robi mecze do spółki z Kamilem Kosowskim, jest po prostu stworzony do tego, żeby opowiadać o wielkich wydarzeniach. Mnóstwo jakości ma też u siebie ta para Jacek Laskowski, Robert Podoliński. Pozostali panowie też są przygotowani i też zawsze można się od nich czegoś dowiedzieć. I być może to jest tylko moje takie dziennikarskie zboczenie i wy nie zwracacie na komentatorów aż tak dużej uwagi, ale ja pod tym względem też stawiam przy tym turnieju jakiegoś plusa. No i tak to moim zdaniem z grubsza wygląda. Oczywiście zachęcam Was do tego, żebyście w komentarzach dodawali do tego gara kolejne składniki i generalnie dzielili się spostrzeżeniami na temat tych mistrzostw. Ja celowo pominąłem tutaj dość szerokim łukiem temat reprezentacji Polski, bowiem no nie ulega wątpliwości, że lepszy występ ekipy Paulo Sousy sprawiłby, że ten turniej byłby nieświetny czy kapitalny, a wręcz idealny, ale też moim zdaniem doszliśmy już do takiego momentu, że po prostu lepiej teraz cieszyć się mistrzostwami, tym bardziej, że jest się czym cieszyć. No a gdy cały czas teraz słyszę, że przeżywamy fakt, że jesienią byliśmy lepsi od Ukraińców w starciu towarzyskim, że na poprzednim Euro to my graliśmy dalej, a nie Szwajcarzy, to mam takie poczucie, że już chyba trochę za dużo tego, bo no, o przyczynach takiego stanu rzeczy powiedziano nawet nie tyle wszystko, co powiedziano zbyt dużo, tworząc przy okazji jakieś naprawdę pokraczne teorie. To tyle na dzisiaj. Dziękuję za uwagę. To było moje rokowisko. Kłaniam się nisko, chyba tak Stan mówi. Tak, no to ja też tak dzisiaj zakończę.